Cześć dziewczyny, witam Was w kolejny piątek w naszym odcinku BOOMBOOMROOM. Właśnie stąd BOOMBOOMROOM Concept, ulica Nowy Świat dziewięć. Kłaniam się ja, Sergiusz Gola, witam Was wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Was oprowadzić po naszym prezentowniku. Takie bardzo modne ostatnio hasło, czyli pomysł na prezent, jako że teraz zbliża się wiele okazji, już ten weekend mamy Mikołajki, niedługo już święta Bożego Narodzenia, tuż, tuż za rogiem wiele i, i wielu z Was również poszukuje jakichś inspiracji, pomysłów na prezent. Pomimo tego, że właśnie cały czas wrzucamy na story, na Instastory, na naszego Facebooka kilka pomysłów, to nadal padają pytania, pytania co jeszcze, co jeszcze. Stąd też pomysł, aby nagrać taki prezentownik w pigułce i zaprezentować Wam kilka szlagierów, jeżeli chodzi o nasze propozycje na świąteczne prezenty. Mamy nadzieję, że Wam się spodobają. Chciałbym też pochwalić się naszą świąteczną ścianką. Mam nadzieję, że ona jest jakkolwiek widoczna tutaj w moim tle. Oczywiście możecie ją podziwiać codziennie u nas na żywo. Zapraszamy. Można sobie również zrobić pamiątkowe zdjęcie na jej tle, do czego również serdecznie Was zachęcamy. Czeka na Was także świąteczna kawa, ale to już wszystko później, jak nas odwiedzicie. Odnośnie prezentownika i prezentów. Słuchajcie, pierwszą propozycją to już pokazywaliśmy na Insta i na naszym story na Facebooku. Są to karty podarunkowe nasze. One wyglądają o w ten sposób. Ładny, taki błyszczący się kartonik. One są umieszczone w odpowiedniej kopercie. I tutaj o tak wygląda tył, rewers też tej karty. Tą kartę podarunkową możecie podarować komukolwiek. Możecie ją doładować dowolną kwotą. Ważne są one bezterminowo na wszystkie produkty dostępne w naszej ofercie, czyli bez różnicy, czy jest to Mo sześćdziesiąt jeden, czy jest to Wolford, czy jest to marka Dante sześć, czy kolekcja Mance Studios. Dosłownie wszystkie produkty możecie nabyć właśnie przy wykorzystaniu tej karty. Także to jest idealne rozwiązanie dla osób, które tak do końca nie mają pomysłu może na prezent dla kogoś bliskiego, czy dla swojej drugiej połówki na przykład. Często panowie mają z tym problem, nie wiedzą tak jakby, no, co uszczęśliwi ich drugą połówkę, ich ukochaną. Także to jest idealny pomysł dla Was właśnie, panowie.
Bo tak jak mówię, tutaj mo- można wykorzystać kartę podarunkową naszą na wszystkie produkty. Czyli między innymi idąc tym tropem dalej, na przykład, popatrzcie, pięknie pakowane, pięknie pachnące, cudowne zapachy polskiej marki Mo sześćdziesiąt jeden w szerokiej gamie dostępne są u nas. Od właśnie takich bardziej świeżych, cytrusowych kompozycji, przez takie bardziej może orientalne, po coś takiego naprawdę cięższego, dla takich naprawdę już znawców, koneserów, że tak powiem, zapachów, takich nosów. To są bardzo oryginalne mieszanki, których nigdzie indziej nie spotkacie, ani w galerii, ani w żadnej sieciówce perfume-, perfumeryjnej. To są opracowane receptury przez właśnie markę Mo sześćdziesiąt jeden i co ważne, wszystko, wszystkie zapachy marki Mo sześćdziesiąt jeden są w stu procentach perfumami. Nie są wodami perfumowanymi, nie są wodami toaletowymi, tylko w stu procentach są to perfumy. Zatem po pierwsze, utrzymują one taką dość dużą intensywność, że tak się wyrażę, oraz są bardzo, bardzo trwałe. Więc dwa psiknięcia przed wyjściem z domu wystarczą, tak abyście właśnie pachniały czy pachnieli bardzo ładnie przez cały dzień. <clears throat> Kolejny pomysł również, jeżeli chodzi właśnie o markę sześćdziesiąt jeden, to ich przepiękne <clears throat> świece zapachowe. <clears throat> Oj, przepraszam najmocniej. Poranna chrypa mnie dopadła. Świece zapachowe. Po pierwsze, raz, że pięknie pachną. Dwa, wypełnią wspaniałym zapachem całe wasze wnętrze, ponieważ nawet niezapalone, one wydzielają dość intensywny zapach, ale nie na tyle intensywny, żeby irytować, czy nie wiem, przyprawiać o mdłości. Jest taki w sam raz. One pięknie pachną, a dwa, że zobaczcie, one cudownie wyglądają i stanowią fantastyczną ozdobę każdego wnętrza tak naprawdę. Co bardzo ważne, wielu z Was, wiele z Was zwraca na to uwagę, pyta o to. One są eko i wege w stu procentach, ponieważ są wykonane z wosku sojowego. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, że po wypaleniu, czyli po niemalże stu godzinach palenia się, bo taka świeczka tyle czasu właśnie się pali, możecie użyć tego słoiczka, bo to są wszystko szklane słoiczki. One występują w różnych designach, są też w kolorze czarnym, złotym, różowego złota, et cetera, et cetera. Jest kilka kolorów do wyboru. Możecie użyć tych słoiczków albo właśnie na przykład do swoich roślinek, na przykład jako osłonki do storczyka, albo na przykład ja wykorzystam kilka tych mniejszych do wyhodowania drzewka awokado. Po prostu wsypałam troszeczkę ziemi, wcisnęłam pestkę z awokado tutaj, podlewałam i później w takim pięknym słoiczku wyrasta Wam em, z-, piękna roślinka, która, e, równie pięknie co świeca, e, przyozdobi Wasze wnętrze. To jest kolejny pomysł. Ponadto świece, e, zwróćcie uwagę, że w okresie jesienno-zimowym są naprawdę takim, e, zajebistym elementem, który ociepla też wnętrze. Nie tylko właśnie wizualnie poprawia estetykę, em, Waszego mieszkania, czy domu, ale też właśnie nadaje taki bardziej przytulny charakter waszemu domowi. Kolejnym pomysłem są na przykład właśnie takie fajne skarpetki marki Wolford. Może na święta to zbyt skromnie, ale na przykład na Mikołajki albo jakiejś koleżance, której nie lubimy, na przykład możemy podarować właśnie takie skarpetki. One są fajne, ale są w bardzo dobrej cenie, także jeżeli nie lubicie swojej koleżanki i nie chcecie się wykosztować na nią, to możecie kupić jej właśnie takie skarpetki. Ponadto, tak jak wszystkie produkty Wolforda, one są mega wytrzymałe, więc koleżanka na pewno będzie zadowolona, bo jeżeli na przykład nie chodzi na pedicure i obawia się dziurek, to akurat jeżeli chodzi o te skarpetki, to jej nie grozi. Ponadto, jeżeli chodzi o markę Wolford, zobaczcie, to pokazywaliśmy na story. Specjalnie w tym okresie przedświątecznym zamówiliśmy takie piękne pudełeczka, gift boxy, które możecie dowolnie wypełnić samodzielnie, więc możecie właśnie sobie wybrać kilka produktów, nie tylko oczywiście marki Wolford, ale na przykład, nie wiem, takie skarpetki Wolforda, do tego świeczkę, albo na przykład perfumy Mo sześćdziesiąt jeden zapakować w to i podarować swojej bliskiej osobie. Także to jest takich kilka pomysłów na świąteczne prezenty. Ponadto tutaj popatrzcie, bling bling. Na przykład to też jest fajny pomysł na prezent. To jest biżuteria z kolekcji Mancy Studios, czyli kolekcja biżuterii i ubranie zaprojektowane przez siostrę Mancewicz. Na razie mamy w ofercie takie sygnety i jeszcze pierścionki Mo, czyli takie delikatne złote łańcuszki. To też jest bardzo fajny pomysł, ponieważ jest to srebro pozłacane dwudziestoczterokaratowym złotem. Nie jest drogie, a naprawdę robi wrażenie. Też jest w bardzo ładnym takim pudełeczku. My dodatkowo możemy tutaj na miejscu Wam to wszystko zapakować jeszcze ładnie w czerwoną bądź złotą wstążeczkę. I to wszystko oczywiście, ten serwis pakowania na prezenty jest bezpłatny, bez względu na to, co kupujecie. Także zapraszamy serdecznie po te prezenty świąteczne. Mam nadzieję, że właśnie ten odcinek troszeczkę Wam pomógł i, i Was, że tak powiem, wsparł, jeżeli chodzi o, o ten shopping świąteczny. Także to wszystko czeka na Was właśnie tutaj. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, możecie śmiało pisać komenta- w komentarzach pod tym filmem oraz oczywiście kontaktować się z nami za pośrednictwem Instagrama bądź na Facebooku. Mam nadzieję, że zawitacie do nas chociażby na naszą świąteczną kawę. Także serdecznie Was zapraszamy i życzymy udanego wieczoru. Pozdrawiamy serdecznie, pa pa!